Dzień dobry, chciałem się podzielić kilkoma przemyśleniami na zagrania spekulacyjne na kilka najbliższych dni. Ten tydzień wypełniony jest różnymi danymi, z których najważniejsze to P P I we wtorek, C P I w środę, dane o bezrobociu i sprzedaży detalicznej w czwartek. Na rynek, szczególnie ropy naftowej i złota, wpływa potencjalny konflikt między Iranem a Izraelem. Statystycznie wydarzenia geopolityczne najczęściej rozwiązywane są w sposób, który nie dąży do eskalacji. Mam nadzieję, że nie inaczej będzie tym razem. Dlatego spodziewam się spadków na ropie naftowej i złocie. To będzie również chociaż w mniejszym stopniu sprzyjać rynkowi akcji. Jeżeli chodzi o giełdę, spodziewam się wzrostów. Uważam, że inflacja konsumencka, czyli C P I, nie zaskoczy negatywnie, czyli będzie niższa od oczekiwanej, tak jak i dane gospodarcze będą lepsze od oczekiwanych. To może mieć również dodatkowe konsekwencje. Niższa inflacja to zwiększenie prawdopodobieństwa obniżki stóp procentowych w U S A i osłabienie dolara, a lepsze dane gospodarcze to zmniejszenie prawdopodobieństwa obniżki stóp procentowych i umocnienie dolara, jak i oddalenie wizji recesji w U S A. Podsumowując, giełda znajdzie wymówkę, aby kontynuować wzrosty. Natomiast w czwartek przed sesją trzymałbym się z daleka od obligacji i złota, bo mają potencjał spadkowy. Dziękuję za uwagę. Na koniec ostrzeżenie. Przedstawione pomysły nie stanowią porady inwestycyjnej. Nie biorę odpowiedzialności za zyski ani straty osób, które zastosowały się do wymienionych pomysłów.